Siemaneczko widzowie i wszyscy ci, którzy trafili przypadkowo na mój kanał. Witam was z czwartego odcinka już przygotowań do imprezy B L A S G i niestety mam dość kiepskie wieści, ponieważ no, silnik mi się grzeje, hopek mi się rozregulowuje podczas strzelania, ale mimo to udało mi się wyzerować fajnie lunetę na dystansie pięćdziesięciu pięciu metrów, więc no mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Jednakże no jestem, powiem wam, troszkę zaniepokojony e, tą sytuacją, że ten hopek mi się rozregulowuje, że silnik mi się grzeje. No niby M sto dwadzieścia pięć Elementa, no to nie powinien być dla silnika inf-, od tego, od I C S A żaden problem. Zobaczę, czy może po prostu mój układ elektroniczny wykrył jakieś błędy, ale to dopiero w domu, jak apkę sobie odpalę. No a na chwilę obecną to po prostu chyba wiara pozostanie w moim D E. Tam chyba zostawię sobie sprężynę na jeden przecinek cztery Joula i z nim będę biegał po prostu, no. Co tu dużo powiedzieć. A jutro mam nadzieję, że uda mi się nagrać już film, e, bardziej o szpeju i z takiego bardziej technicznego przygotowania niereplikowego do tej imprezy. Więc zostańcie ze mną i strzała.